W najbliższą niedzielę odbędzie się jubileuszowy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Orkiestra gra dla potrzebujących już od dwudziestu pięciu lat. Jakie emocje wzbudza wśród osób ją organizujących, a jakie wśród Polaków?
Myślę, że najbardziej wzrusza mnie ta masa ludzi, która pojawia się w niedzielę. My jako sztab mamy siedzibę w Sukiennicach i tam też rozliczamy naszych wolontariuszy, ale poza wolontariuszami może przyjść do nas każdy.
Ja pamiętam, jak byłem w gimnazjum w trzeciej klasie i pierwszy raz w życiu dowiedziałem się coś w WOŚP, bo robiliśmy taki koncert i zbieraliśmy pieniążki. Właśnie byłem wolontariuszem i to jest świetna przygoda, ponieważ poznałem świetnych ludzi i potem te kwestie, gdzie się liczy te pieniądze w tych, tych wszystkich punktach, więc to jest świetna przygoda, więc dla mnie ta akcja jest świetnym pomysłem i trzeba ją jak najbardziej promować.
I jakie emocje też Pani wzbudza Wielka Orkiestra?
Bardzo się wzruszam. Jak, jak widzę rezultaty, no to wtedy tak.
Osobiste doświadczenia z Wielką Orkiestrą są takie, że moje dzieci okresowo były wolontariuszami, że mm, sami chodząc po ulicach spotykamy wolontariuszy, którzy podchodzą, są uśmiechnięci i budują takie porozumienia a, mm, chwilowe, ale bardzo głębokie. To znaczy czujesz w sobie taką potrzebę od, współodczuwania wspólnoty, pomaga in, pomagania innymi. To są takie chyba bardzo pozytywne momenty, jak we wszystkich akcjach charytatywnych. To jest tak, jak jest Szlachetna Paczka i jest WOŚP, kiedy budujemy siebie dla siebie, to znaczy uzmysławiamy sobie, że jesteśmy częścią większej całości i jakimiś w sumie drobnymi gestami możemy budować tę wspólnotę. To, to są chyba naj, najcenniejsze wspomnienia.
Wiem, że pomagają, ale de facto wydaje mi się, że na przykład bardziej pomaga Szlachetna Paczka. Ciszej, spokojniej, a efekt wydaje mi się dużo większy. Wiem, że kupuje się sprzęt medyczny do szpitali, gdzie stoi, nie ma go kto obsługiwać, nie ma fachowego personelu i w efekcie niby wydatek jest ogromny, ktoś powinien korzystać, a nie korzysta nikt.
Jak mój synek się rodził, był na oddziale intensywnej terapii i bardzo dużo było tam mam z dziećmi, które tak naprawdę dzieci przeżyły dzięki wszystkim urządzeniom, które orkiestra i Owsiak zakupili dzięki, dzięki tej akcji. Uważam, że jest to super inicjatywa, która powoduje, że naprawdę bardzo dużo ludzi, w tym naprawdę całą masę małych dzieci przeżyło. Ja jestem sama mamą i dla mnie to jest po prostu niesamowite, co oni zrobili. Patrząc na służbę zdrowia w naszym kraju i to, co się dzieje, to tylko więcej takich inicjatyw. Absolutnie, ja jestem za i popieram zawsze. Byliśmy na Orkiestrze Świętego Owsiaka i, i zawsze będziemy i mam nadzieję, że to się będzie działo dalej.
Najbardziej pozytywnym wspomnieniem jest to bardzo, bardzo pozytywna energia, która się tam zbiera. To znaczy ludzi, którzy faktycznie przychodzą uśmiechnięci, Zadowoleni z, z ciężkiej pracy, bo zbieranie datków czasem w mroźne dni nie jest wcale łatwą, łatwym zadaniem i to chyba jest najcenniejsze. Taka bardzo swobodna, ale taka bardzo pozytywna energia, bardzo dobra atmosfera, która się tam buduje.
Naprawdę przychodzą do nas najprzeróżniejsze osoby, które, które miały doświadczenia z fundacją, które, które wiedzą, że, że to naprawdę przynosi pomoc i że, i że to ma sens, ponieważ są osoby, które przychodzą i opowiadają historię, jak ich dzieci czy wnuczki były leczone sprzętem, który został ufundowany przez Wielką Orkiestrę, i takie osoby przychodzą do nas, do mnie, rozmawiać ze mną w dniu finału i to jest coś naprawdę fantastycznego.
Patrząc na y, rynku, na publiczność koncertową, w zasadzie miałem wrażenie, że jesteśmy co najmniej na Sylwestrze, czy być może nawet na przystanku Woodstock. Po prostu cały rynek był pełen, aż po brzegi, wypełniony, wypełniony ludźmi, wypełniony naprawdę szczęśliwą publicznością, która widać było, że i mocno przeżywa, i mocno włącza się w finały. I właśnie ten y, widok ludzi, którzy tworzą tak naprawdę orkiestrę, jest dla mnie co roku takim najważniejszym, najprzyjemniejszym momentem, kiedy widzimy, że robimy to dla ludzi, którzy rozumieją ten przekaz, którzy włączają się w tę akcję i którzy razem z nami się po prostu nią cieszą.
Czy brały Panie kiedyś udział?
Ja nie brałam udziału jako tako, brałam udział jedynie z żonkilami.
Ja jedynie wspierałam or- orkiestrę.
Ja dawałam tylko pieniądze dla, dla dzieci.
Wszystkie pomówienia, które z tym idą, jesteś, ja jestem załamana osobiście, że tak jest, bo nawet jeśli cokolwiek by tam nie było, to i tak tyle sprzętu, tyle serca, tyle naprawdę urat- uratowanych dzieci i dorosłych również, które z tym idzie, to w ogóle nie ma o czym mówić. Nie ma o czym mówić. Bilans jest absolutnie na tak i będziemy uczestniczyć, jesteśmy za i wszyscy moi absolutnie znajomi, nie wyobrażamy sobie, żeby tego nie było. To jest po prostu już weszło to w kalendarz imprez w Polsce i, i wszyscy na to czekają zawsze.
Jak najbardziej, jak najbardziej i wszystkich zachęcam.